Cześć, tutaj Polityka po ludzku. Być może najbardziej niebezpieczne pytanie we współczesnej Europie brzmi nie kto ma rację, tylko kto ma ponieść koszty cudzych decyzji. Bo kiedy mówimy o migracji, to na papierze wszystko wygląda prosto, ano w praktyce wychodzi jak zwykle. W tle pozostaje to jedno uporczywe pytanie. Czy Polska powinna przyjmować imigrantów? I jeśli tak, to na jakich warunkach? Nie będziemy tu uprawiać histerii, nie będzie straszenia, nie będzie romantycznych wizji w cudzysłowie wielokulturowego raju. Sama imigracja to nie jest problem. Problemem jest brak kontroli. Imigracja legalna, selektywna, kompetencyjna, taka, która odpowiada na realne potrzeby rynku, to normalny element współczesnego państwa. Problem pojawia się wtedy, gdy ktoś próbuje narzucić krajowi decyzje, których on sam nigdy nie podjął. I tu wchodzą trzy słowa, które potrafią wywołać u Polaków alergię. Relokacja i nielegalna imigracja. Relokacja to w teorii solidarność europejska, a w praktyce to ktoś w Brukseli podejmuje decyzję, a ty masz być konsekwencją tej decyzji. Idea wygląda tak. Niektóre kraje mają problem z masowymi napływami nielegalnych imigrantów, więc trzeba ich w cudzysłowie sprawiedliwie rozdzielić. Brzmi pięknie, ale nikt nie mówi o jednym. To nie Polska stworzyła kryzys migracyjny w Europie. Nie prowadziła tych wojen, nie, nie destabilizowała tych regionów, nie kusiła ludzi obietnicą, że, że Europa da radę wszystkich przyjąć. Problem powstał gdzie indziej. Rozwiązanie ma być tutaj, a odpowiedzialność zbiorowa. Tak jakby państwa były klasą szkolną, gdzie promuje się z założenia durną regułę. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Drugi element to nielegalna imigracja. To słowo robi się niewygodne, więc w mediach używa się neutralnego migranci. Ale problem jest realny. Nie każdy, kto przekracza granicę, jest uchodźcą. Uchodźca ucieka przed wojną, migranci ekonomiczni szukają lepszego życia. I to jest zupełnie ludzkie, ale państwo nie może działać emocją, państwo musi działać prawem. To nie jest moralny zarzut wobec ludzi, to systemowa krytyka chaosu. Polska przez dekady była krajem emigracji, nie imigracji. To zmieniło się dopiero ostatnio, ale zmienia się w sposób kontrolowany. Pracownicy ze wschodu, legalne ścieżki, pozwolenia, rynek pracy. To działa. Dlaczego? Bo proces jest pod kontrolą państwa, a nie odwrotnie. To nie Polska wybiera ludzi, tylko ludzie wybierają Polskę. Ale relokacja i nielegalna migracja odwracają reguły gry. To nie państwo wybiera imigrantów, tylko imigranci wybierają państwo, w którym mają prawo się osiedlić. I to jest sedno sprzeciwu. Nie emocje, nie ksenofobia, tylko kwestia suwerenności decyzyjnej. Czy więc Polska powinna przyjmować imigrantów? Odpowiedź jest prosta. Tak, ale na swoich zasadach. Nie, jeśli ktoś próbuje te zasady obejść. Polska powinna przyjmować ludzi, których potrzebuje gospodarka, którzy chcą pracować, a nie tylko korzystać z systemu, którzy respektują prawo, a nie zaczynają od jego łamania.
Polska nie powinna jednak akceptować mechanizmów relokacyjnych, bo relokacja nie rozwiązuje żadnego problemu, tylko przenosi go na mapie. Polska nie powinna akceptować nielegalnego przekraczania granic, bo to niszczy fundament państwa. Prawo, granice, przewidywalność. Nie uciekniemy ostatecznie od tego tematu. Europa jest jednym organizmem, ale jeśli ten organizm ma działać, to nie może funkcjonować na zasadzie ty bądź tolerancyjny, a rachunek przyjdzie do ciebie. Migracja to nie moralny test, tylko test na odpowiedzialność. A odpowiedzialność zaczyna się od prostego zdania. Pomagamy, ale mądrze. Przyjmujemy, ale legalnie. Decydujemy sami. I to jest chyba najbardziej zdroworozsądkowe stanowisko, jakie Polska może mieć. Dzięki za obejrzenie filmu, zapraszam do zostawienia lajka, komentarza oraz suba. Cześć.